A witajcie, z tej strony Kinga Andrzejewska. Jeżeli mnie nie znacie, chciałabym się przedstawić. Jestem agentem nieruchomości na chicagowskim rynku od 15 lat. Zajmuję się sprzedażą oraz kupnem domów w Chicago oraz na przedmieściach. I chciałam powiedzieć, dlaczego zdecydowałam się nakręcić to wideo. Więc codziennie ludzie zadają mi wiele pytań odnośnie rynku nieruchomości. A chcieliby wiedzieć, jaki jest obecnie rynek, czy ceny idą w dół, a czy może będziemy mieć kolejną recesję. Więc zdecydowałam się nakręcić to wideo oraz kontynuować i jeżeli będziecie mieć jakiekolwiek pytania, jeżeli byście chcieli dostać darmową wycenę waszego domu, jak wiecie, ceny domów zmieniają się z roku na rok, możecie się ze mną skontaktować, zadzwonić, wysłać e-maila i będę szczęśliwa, jak będę mogła Wam pomóc. Dodatkowym benefitem tych wideo jest to, że będę starała się dostarczyć lokalne wiadomości z naszego chicagowskiego rynku. Dziękuję i do usłyszenia.